Gość dnia w Radiu Gdańsk.
Gościem dnia w Radiu Gdańsk jest Andrzej Jaworski, pełnomocnik Prawa i Sprawiedliwości w okręgu gdyńskim, a rozmawia Piotr Kubiak.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry panie pośle.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Radosław Sikorski był wczoraj gościem w Radiu Tok F M i mówił o białoruskiej prowokacji po polskiej stronie granicy. Chodzi o słynne śmigłowce. No i polityk Platformy Obywatelskiej powiedział, że śmigłowce można było zestrzelić. Bardzo zbulwersowana była dziennikarka prowadząca tą rozmowę, nie mogła dowierzyć temu, co słyszała. A Przemysław Czarnek stwierdził w jednym ze wpisów twitterowych, że wywołać trzecią wojnę to jest ulec prowokacji Putin, Putina. Czy ktoś ma jeszcze wątpliwości, kim jest Sikorski, Tusk i cała ta zgraja z Platformy Obywatelskiej? Pan tą retorykę Radosława Sikorskiego jak skomentuje i czy Przemysław Czarnek nie był za ostry?
Mamy do czynienia z bardzo niebezpieczną sytuacją na naszej wschodniej granicy. Niebezpieczną od dłuższego czasu, ponieważ od samego początku różnego rodzaju prowokacje ze strony władz i Białorusi, i Rosji się zdarzały i wiemy, że będą się zdarzać. Te prowokacje nie dotyczą tylko i wyłącznie Rzeczypospolitej Polskiej, dotyczą także Litwy, dotyczą Szwecji, dotyczą Bułgarii, ale mieliśmy też, i wiemy o tym doskonale, prowokacje na terenie Stanów Zjednoczonych i odpowiedzialna władza jest gotowa na tego typu prowokacje odpowiadać w sposób właściwy. My nie potrzebujemy dzisiaj w życiu politycznym osób, które mają gorące głowy, które szybciej mówią niż myślą i które mogą doprowadzić do sytuacji wyjątkowo niebezpiecznej. Dlatego wypowiedź ministra Czarnka nie jest za ostra. Ona po prostu pokazuje, jak niebezpiecznymi osobami w dzisiejszych czasach są najważniejsi politycy Platformy Obywatelskiej. Jeżeli polityk Platformy Obywatelskiej nawołuje, czy wręcz żałuje, że nie doszło do zestrzelenia śmigłowca białoruskiego, to on de facto nawołuje do rozpoczęcia działań zbrojnych. To jest tak nieodpowiedzialne i tak głupie, że dyskredytuje to nie tylko Sikorskiego, ale dyskredytuje też jego szefa Donalda Tuska, który nie zareagował, nie odpowiedział na tą głupią wypowiedź i w jakiś sposób podgrzewa przez to atmosferę. Pamiętajmy jeszcze, panie redaktorze, że z jednej strony właśnie ci politycy Platformy Obywatelskiej mówili i robili wszystko, aby tego muru na granicy Polski-Białorusi nie było. Przypomnijmy, że wszyscy posłowie Platformy Obywatelskiej z Pomorza I pani poseł Pomaska, i pan poseł Aziewicz, i z tego co pamiętam pani poseł Chmiel głosowała przeciw. Cała Platforma była przeciw.
stu siedemdziesięciu czterech posłów było przeciwko.
Później, tak,
W parlament litewski zdaje się jedna osoba była przeciwko, w Sejmasie jest stu czterdziestu jeden przedstawicieli.
później mieliśmy wypowiedzi Donalda Tuska, który w sposób arogancki, w sposób bardzo taki zadufany mówił o tym, że a i tak ten płot nie powstanie ani za rok, ani za trzy lata, a później kolejna ważna osoba z Platformy Obywatelskiej mówiła o tym, że ten płot zostanie rozebrany. Gdybyśmy dzisiaj tego zabezpieczenia nie mieli, gdyby Prawo i Sprawiedliwość nie realizowało kolejnych zabezpieczeń na tej granicy, to mielibyśmy do czynienia z coraz większą ilością niebezpiecznych zachowań, a dodatkowe, mocniejsze prowokacje ze strony Białorusi i Rosji, bo to są wspólne prowokacje, myślę, że nikt odpowiedzialny nie ma co do tego żadnej wątpliwości, zdarzałyby się częściej.
Rosyjskie samoloty nieustannie naruszają przestrzeń innych krajów, szczególnie państw bałtyckich, są przepędzane przez samoloty NATO, ale nikt ich nie zestrzeliwuje. To była trwająca krótko prowokacja i tylko ktoś skrajnie niemądry mógłby się nabrać, czyli kazać strzelać prawdziwymi pociskami. Oczywiście Putin i Łukaszenko by się z tego ucieszyli. To słowa Jarosława Kaczyńskiego na, y, odpowiadającego na y, sprawę y, białoruskiej prowokacji na granicy. Ale jeszcze bądźmy w tym temacie przez chwilę. Komisja do spraw wpływ, wpływów rosyjskich. Pan powiedział przed chwilą, że wielu posłów Platformy Obywatelskiej, a łącznie stu siedemdziesięciu czterech, było przeciwko budowie zapory. Dlaczego teraz opozycja tak się boi tej komisji? Przypomnę, nowelizację podpisał prezydent Andrzej Duda. O, ona jest troszeczkę, mm, troszeczkę chyba zęby, zęby straciła, bowiem politycy nie mogą być w tej komisji i nie byłoby zakazu, zakazu piastowania stanowisk, gdzie mamy do czynienia z pieniędzmi przez dziesięć lat. Ta komisja, dlaczego się obawia opozycja tej komisji? Czy ta opozycja przyniesie no, skutki, na jakie jej pomysłodawcy oczekują?
Ja nie zgodzę się do końca, że ta komisja na tym straciła, że nie będzie tam polityków. Ona będzie miała inny wymiar, a komisja jest bardzo potrzebna. Ja myślę, że ta komisja odpowie także na pytanie, dlaczego za rządów Platformy Obywatelskiej prawie sześćset dwadzieścia dziewięć jednostek organizacyjnych Wojska Polskiego zostało zlikwidowanych, zwłaszcza na wschodzie. Co wtedy robiła poseł Pomaska? Co robił poseł Aziewicz z Platformy Obywatelskiej? Co robiła pani poseł Chmiel? Dlaczego posłowie Platformy Obywatelskiej pozwolili na to, aby Polska była rozbrajana? Dlaczego doszło do sytuacji takiej, że pora- pojawił się pomysł Platformie Obywatelskiej, aby przesunąć granicę obronną Rzeczypospolitej Polskiej na Wisłę?
Dlaczego nie mamy już wtedy realizowanej tarczy antyrakietowej w okolicach Słupska? To są,
No była prowadzona polityka resetu, tak Radosław Sikorski powiedział przecież, że zaczęliśmy politykę resetu, tak mówił.
jeżeli ta polityka... I teraz, i to jest odpowiedź na pytanie pana redaktora. Jeżeli ktoś rozpoczął politykę resetu, to komu ta polityka służyła? Czy ta polityka służyła Polsce? Czy ta polityka służyła NATO? Czy ta polityka służyła obronie cywilizacji europejskiej? Czy służyła ona tym ludziom, którzy rządzą dzisiaj Białorusią i tym ludziom, którzy rządzą dzisiaj Rosją?
Dlaczego Parlament Europejski nadal protestuje przeciwko tej nowelizacji podpisanej przez prezydenta, która jednak no, nie jest taka ostra, jak była wcześniej?
Pamiętajmy, że w Unii Europejskiej, a zwłaszcza w niektórych krajach Unii Europejskiej, mamy bardzo skomplikowaną sytuację polityczną, zwłaszcza jeżeli chodzi o relacje z Rosją. Widzimy, jak Niemcy wiją się z jednej strony, jeżeli chodzi o współpracę z Rosją, a z drugiej strony ich czołowi politycy doprowadzili do tego, aby Nord Stream powstał i czerpali z tego i czerpią bardzo sowite profity. Zależy im na tym, aby tych relacji gospodarczych nie osłabiać. Z drugiej strony opinia publiczna w Niemczech coraz bardziej mówi o tym, że nie może żyć w tak dziwnej sytuacji, gdzie co innego mówi władza niemiecka, a co innego robi. I dzisiaj ta sama władza niemiecka jest bardzo zainteresowana tym, aby Platforma Obywatelska, aby Donald Tusk powrócili do władzy. W związku z powyższym bardzo się boją tego, myślę, że bardziej boją się niż prowokacji rosyjskich i białoruskich tego, że Prawo i Sprawiedliwość będzie po raz kolejny rządziło. Bardzo się boją tego, że ta komisja może wykazać, że w tych powiązaniach nie było tylko powiązań gospodarczych i to głównie osób z Niemiec, ale że także właśnie politycy, ważne osoby na terenie Rzeczypospolitej w jakiś sposób, mam nadzieję, że ta komisja to wykaże, realizowali politykę prorosyjską, probiałoruską. Wiemy, że jest to bardzo ważne, abyśmy wyjaśnili tą sytuację, aby Rosja i Białoruś nie mogła w żaden sposób szantażować polityków w Polsce, aby nie mogła wpływać na to, co się w Polsce dzieje. I dlatego ta komisja musi powstać. A niektórzy politycy unijni robią wszystko, aby nie okazało się, że to ci, którzy są ich pupilami, są w to w jakiś sposób zaangażowani albo będą musieli odpowiedzieć, dlaczego właśnie realizowali politykę, tak jak przed chwilą mówiliśmy, likwidacji jednostek wojskowych, prób pozwolenia na to, aby w razie odpukać jakiegokolwiek ataku w obrona była pod Warszawą, a nie na, od razu na wschodzie, bezpośrednio na granicy i tak dalej, i tak dalej.
Donald Tusk mówi o tym, że wybory mogą być przesunięte. Posądza Prawo i Sprawiedliwość o to, że szuka pomocy Wagnerowców ze strachu przed wyborami. Mówi o tym, że Marsz Miliona Serc wybije te pomysły z głowy. Panie pośle, kiedy będą wybory? Kiedy prezydent ogłosi? Z nieoficjalnych informacji wynika, że ma być to siódmego sierpnia, a wybory mają odbyć się piętnastego października. Tak będzie?
Pamiętajmy o tym, że to jest decyzja prezydenta Rzeczypospolitej i wszyscy przedstawiciele Kancelarii Prezydenta, ale także przedstawiciele Prawa i Sprawiedliwości mówią jednoznacznie o tym, że wybory odbędą się w konstytucyjnym czasie. Wypowiedzi Donalda Tuska są tak samo nieusprawiedliwione i tak samo żerujące na jakichś absurdach jego pomysłów, które nie mają nic wspólnego z rzeczywistością, jak jego polityka w stosunku do Rosji, w stosunku do Białorusi, którą prowadził, kiedy w Polsce rządził. Więc nie musimy dzisiaj martwić się o to, w jaki sposób i kiedy te wybory się odbędą, bo one się odbędą dokładnie wtedy, kiedy powinny się odbyć i prezydent ma tutaj możliwość wyboru tych tak naprawdę trzech terminów, które są możliwe.
piętnastego października to najlepszy termin? Czy
To ja jestem przekonany, że każdy termin, który zostanie przez prezydenta wskazany, jest dobrym terminem. To są odległości tygodnia czy dwóch tygodni, więc niewiele tutaj może się zmienić, ale ważniejsze jest dzisiaj to, abyśmy mówili i myśleli o bezpieczeństwie Polski, ale także o tym, w jaki sposób ta polityka jest realizowana nie tylko na arenie ogólnopolskiej, ale także i regionalnej, bo bezpieczeństwo to jest także bezpieczeństwo Gdańska, bezpieczeństwo Gdyni, bezpieczeństwo Pomorza i, i to jest też ważne, abyśmy tą świadomość mieli.
przejdźmy do nazwisk. Kto liderem listy w okręgu gdyńsko-słupskim Prawa i Sprawiedliwości? Pan?
Panie redaktorze, my mamy dzisiaj sytuację taką, kiedy rozmawiamy i zastanawiamy się nad ochroną Rzeczypospolitej, a nie realizowaniem listy.
Nad listami też się zastanawiacie, panie pośle, pa, nad listami też się zastanawiacie, nad programem jest budowany program, konstruowany jest.
Listy to jest rzecz przyszła. Prawo, program jest ważniejszy niż listy. I to,
Nie, ludzie są bardzo ważni, ja się z panem nie zgodzę.
panie redaktorze, w Prawie i Sprawiedliwości jest wiele osób, które są w stanie wystartować i realizować program. Program, który ma służyć mieszkańcom, także mieszkańcom Pomorza.
Pan też jest w stanie realizować program?
Ja myślę, że każdy, kto jest politykiem, zawsze może powiedzieć, że ten program będę realizował, jeżeli wystartuje, a o, to, o tym, kto będzie startował, będą decydowały władze.
Zapytam przewrotnie. Pan czy pan wystartuje?
Wystawimy najlepszych kandydatów tak, aby Prawo i Sprawiedliwość mogło rządzić przez kolejne lata i rządzić po to, aby właśnie naprawiać to, co Donald Tusk i jego politycy popsuli nie tylko w Polsce, ale popsuli także na Pomorzu.
Ja kiedy jechałem tutaj do radia, a jechałem z Osowej obwodnicą, to muszę powiedzieć, że jestem zdumiony, że najprostsze rzeczy, które, które mogły być naprawione przez ostatnie lata, cały czas niestety w naszym regionie kuleją.
Za chwileczkę o mieście, ale jeszcze kwestia, kwestia tego, kto będzie liderem w Gdańsku. Gdańskiej listy. Czy nazwiska kandydatów na senatorów są już wskazane?
Panie redaktorze, mamy kandydatów, którzy są w stanie, tak jak powiedziałem wcześniej, wygrać. Jestem przekonany, że te osoby także, które będą wystawione do Senatu, wygrają. Nie tylko tak jak ostatnio media piszą, że wygramy w okręgu kaszubskim. Także do okręgu kaszubskiego mamy wielu dobrych kandydatów, którzy są w stanie tam wygrać, ale także do pozostałych takich kandydatów mają, którzy nie tylko powalczą, ale i wygrają.
No, będziemy obserwować tę tą batalię wyborczą na pewno bardzo, bardzo pilnie. Pytanie też związane z wyborami i z tym, czy rozpadnie się trzecia droga i czy na tym może skorzystać Prawo i Sprawiedliwość. Czy macie jak akces jakiś może już, jakiś, jakiś akces, jakieś zapowiedzi akcesu na przykład członków P S L-u do Prawa i Sprawiedliwości lokalnych z Pomorza, a może jakby z okręgu całego kraju zbliż- zgłaszają się do władz Prawa i Sprawiedliwości działacze P S L.
Panie redaktorze, kiedy dana partia wystawia listę, to wystawia na tych listach osoby, które nie tylko będą realizowały program, ale które są wiarygodne przez ostatnie lata w tym, co robią. Osoby, które skaczą z listy na listę, które w, w pewnym momencie szukają miejsca na jakiejkolwiek liście, to są osoby, które oczywiście są wyjątki, z reguły są w stanie realizować każdy program. Nam zależy na tym, aby mieć pewność, żeby na naszych listach były osoby, które utożsamiają się z programem Prawa i Sprawiedliwości, bo to jest najlepszy i w tej chwili jedyny program, który został zaprezentowany w dotychczasowej wersji, a za chwilę będzie zaprezentowany w wersji zaktualizowanej. Ja jestem ciekawy, czy Platforma Obywatelska, czy P S L, czy inne partie będą w stanie przedstawić jakikolwiek inny program z wyjątkiem tego, żeby odsunąć Prawo i Sprawiedliwość od władzy.
No, na razie dziennikarze dopytują się o program Platformy Obywatelskiej na przykład, no ale nie możemy się dowiedzieć, jakie są jego szczegóły.
A dodatkowo nie...
Dowiadujemy się, że nie są potrzebni, nie jest potrzebny na przykład projekt C P K, nie jest potrzebny i nie był potrzebny przekop Mierzei Wiślanej, czyli takie, takie projekty, które pokazują na nowoczesne, na, na jakąś wizję nowoczesnego państwa, czyli Platforma niestety jawi się wśród wielu, wielu wyborcom jako taka partia, partia cofnięcia się, zacofania, a nie postępu.
No jeżeli za każdym razem słyszymy, że Donald Tusk mówi tylko i wyłącznie o tym, że trzeba odsunąć Prawo i Sprawiedliwość od władzy, jeżeli jego politycy to powtarzają i nie są w stanie powiedzieć także, dlaczego chcą to zrobić, to znaczy, że nie tylko nie mają pomysłów na to, co Polakom zaprezentować, ale nie są w stanie powiedzieć, dlaczego rząd Prawa i Sprawiedliwości powinien zostać zmieniony.
Czy zgłoszą jakieś projekty ciekawe, czy nie?
Jeżeli widzimy, że mamy najniższe bezrobocie, jeżeli widzimy rozwój, jeżeli widzimy te inwestycje, które są realizowane w całej Polsce i po raz pierwszy zarządów Prawa i Sprawiedliwości są realizowane w sposób zrównoważony, to widzimy, że to jest dobry rząd, który realizuje to, czego Polacy od rządu oczekują.
Słowo o posłance Beacie Maciejewskiej oskarża byłego dyrektora o zniesławienie. Nagrywał mnie na zlecenie politycznego konkurenta. Mamy taśmy Maciejewskiej, już słynne taśmy Maciejewskiej. E, ma być tam rzekomo mowa o mobbingu ze strony posłanki. Posłanka zaprzecza. E, również niewybredne przekleństwo, e, zdaje się, ma co najmniej jedno tam być, e, związane, związane z wypowiedzią zwią- dotyczącą Prawa i Sprawiedliwości. Posłanka zawieszona, posłanka ma nie wystartować. Jak pan ocenia te działania liderów lewicy, którzy no tak po cichutku posłankę Maciejewską usunęli na boczny tor? Jeszcze, jeszcze jakąś karierę w polityce zrobić, czy już nie?
Ja zawsze powtarzałem, że mam nadzieję, że lewica będzie odsuwana od rządów i nie będzie miała swojej reprezentacji. I to, co się dzieje w lewicy na Pomorzu, potwierdza, że to są ludzie, którzy są nie tylko nieodpowiedzialni, ale którzy wszelkimi dziwnymi, niebezpiecznymi, mafijnymi metodami walczą w swoim własnym środowisku i nie zależy im na niczym, tylko na tym, aby realizować swoje osobiste cele. Odsuńmy lewicę od władzy, odsuńmy Platformę od władzy, realizujmy program, który służy Polakom.
Króciutko, króciutko, króciutko jeszcze tylko ostatni temat miejski. Trzy tytuły z portalu internetowego Radia Gdańsk. E, przeczytam. Grunty pod Forum Gdańsk sprzedane zbyt tanio. Największy przekręt w historii miasta. Śmierdzący problem znany od lat. Czy fetor z Szadółek kiedyś przestanie męczyć gdańszczan? Na przejazd Jaśkową Doliną trzeba będzie jeszcze poczekać. Winni deweloperzy i ulewa? E,
Nie, winne władze miasta Gdańska. O tym temacie
Właśnie jak pan oceni, oceni to, co się dzieje, bo mówił pan przed chwilą o swojej przyjeździe do Radia Gdańsk, że nic nie jest zrobione.
no na, na obwodnicy niestety śmierdziało nawet dzisiaj.
Dlaczego tak jest?
Yy, śmierdzi bardzo często, nie tylko w nocy, kiedy jest tam jakaś polityka, podejrzewam, wypuszczania większej ilości tego smrodu, ale śmierdzi w ciągu dnia. Turyści cały czas, kiedy wjeżdżają do Gdańska, są witani tym smrodem i są żegnani, kiedy wyjeżdżają. To jest sytuacja, która się powtarza od kilkunastu lat. My mówiliśmy o tym, ja sam o tym mówiłem, zgłaszałem różnego rodzaju wnioski. Władze miasta Gdańska lekceważyły i to lekceważą do dzisiaj. Myślę, że najwyższy czas, aby odpowiednie służby zbadały, co się na tym wysypisku dzieje, bo tak być nie może, żeby Tysiące gdańszczan, czy może nawet dziesiątki tysięcy gdańszczan było narażonych na stały fetor. Tak nie ma w, na żadnym innym wysypisku śmieci w Polsce. Poza tym nie wiemy do końca, co tam jest składowane. Jeżeli chodzi o y, mienie gdańszczan, bo to jest nasze mienie, to pamiętajmy, że to nie tylko y, ta budowa kontrowersyjna, to nie tylko te dwieście milionów, jak to radni Prawa i Sprawiedliwości wyliczyli, ale to także ta zabudowa, która prawdopodobnie na dziesiątki lat zaszpeciła w nasz widok i ten teren, który ma jednak, powinien mieć zupełnie inne historyczne znaczenie, także w tym aspekcie widoku na gdańską Starówkę.
Ostatnie zdanie, panie pośle. Dobrze, no to jeszcze no muszę panu zadać to pytanie, bo pan startował na prezydenta Gdańska. To może pan wystartuje na prezydenta Gdańska i, i zrobi pan porządek, jeśli jest tak źle.
Startowałem, startowałem, w, pokazywałem mieszkańcom Gdańska te niebezpieczeństwa i cieszę się i dziękuję tym, którzy wtedy na mnie głosowali, że właśnie przy przedstawianiu tej wizji rozwoju tak dużo gdańszczan oddało na mnie głos. Natomiast mieszkańcy Gdańska muszą zrozumieć, że władza, która przez kilkanaście lat nie była w stanie rozwiązać właśnie smrodu w Gdańsku, nie była w stanie rozwiązać zaniedbanych dzielnic, to ta władza tego nie zrobi.
To czekamy na ostateczną... I tu stawiamy kropkę, czekając na deklarację któregoś z pana partyjnych kolegów, bądź pana, żeby stanął w szranki w wyborach na prezydenta Gdańska w następnym roku.
Mamy za chwilę wybory parlamentarne, panie redaktorze, i to są mega ważne wybory, a samorządowe równie ważne, ale dopiero za pół roku.
Ważne są wybory samorządowe. Ważne. Każde, każde wybory są ważne, bo one skutkują tym, jak żyjemy wszyscy. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Gość dnia w Radiu Gdańsk.
Gościem dnia w Radiu Gdańsk był Andrzej Jaworski, pełnomocnik Prawa i Sprawiedliwości w okręgu gdyńskim, a rozmawiał Piotr Kubiak. Dziewięć minut zostało do dziewiątej.